Pierwszy przejazd punktowany Lisowski. Paweł już w strefie oceniania, druga ryba. Teraz pomógł sobie jeszcze z łapy. Dojechał do zony, chociaż mógł być bliżej punktu kontrolnego. Druga zona ok, chociaż w tak zwanym międzyczasie mocno spłycił kąt wychylenia. Ta sekwencja zon, jazda pod górę ok. Zaliczony klip na patelni, wyjście szeroko po krawężniku, zona ok, fajna prędkość, dobry kąt, fajnie, agresywnie. Teraz trochę się pomylił przy balonach. Spłycił, nie doleciał do klipa, szkoda, końcówka z błędami. 71 punktów dla Pawła Lisowskiego. Jacek Rybicki, popularny ryba. Pierwszy bieg punktowany. Już na prostej rozbiegowej. Późna inicjacja, bardzo późna inicjacja jak na niego, ale ładna prędkość. Zona bardzo ładnie. Przekładka trochę daleko od opon, ale zona ładnie. Jedzie pod górę, trzecia zona dobrze. Czwarta, musiał odhamować. Za głęboko poszedł w trzecią zonę. Klip na patelni ok. Za płytkie wyjście, zona ok. Balony, agresja jest, chociaż było szybkie. Ostatni klip ładnie zaliczony, szerokie wyjście, dobry kąt, ładnie zadymił.